Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Zanim przejdziemy dalej, to zróbmy jeszcze te dwie misje, którą wzięliśmy w poprzednim odcinku. O, i od razu magiczna kawia, super. <clears throat> No to zbieramy. No dawaj, dawaj. Łoż ty, uciekłaś, co? No. Tu. No i dobra, i mamy cię. I niesamowite zwierzątko. Wiatr. Dobra. Dobra, ptak wędrowny. I jeszcze lisy. Tylko że z lisów no to futerko, nie? O. Obfitość w jajeczka będzie. No. Ciemność. No, będzie co sprzedawać, nie? Dobra, futerko jest. A, jeszcze jedno. Mamy tutaj kartę z lisa. Nie zauważyłem, jak mi wpadło, więc nauczymy się. Ta karta daje plus 2 do zręczności. Będziemy bardziej zręczni. Tak, dobrze spojrzałem? Tak, zręczność plus 2. Dobra. Ptaszka sobie ubijemy.
No już mamy tą kartę. Dobra, futro z lisa jest. Czekajcie, najpierw tutaj ptak, skoro lisu ucieka. No, ale co się nie co się odlecze, to nie uciecze, nie? No tutaj nic. Dobra, ukończone. O, i noc zapadła. Dobra, i mamy z głowy w sumie zrobione. Obejdziemy liska. Kurde. Dobra, może zrezygnuję. Nie dobiegnie. Dobra, tutaj strach na wróble i dostawca soku. Dobra. Dobra, prawa ręka. No już nie będziemy prawą ręką. Dobra, idziemy do Moroka. Bo mieliśmy go zacząć robić. No, trzeba trochę tych misji porobić, więc oni tutaj, mam nadzieję, że sobie uciekają. Że nie uciekli, ani nie odlecieli. Dobra, Morok. Aha, udać się do miasta, dobra. Dlaczego lupa leki? Nie chcę z nim pogadać.
No ale tam już byłem, już zrobiłem. Więc od razu zaliczyło. Zbadaj boskie drzewo. Dobra. No to idziemy. Zobaczymy. Idziemy na pociągnąć ich za język. O. A co? Ty. Stój. Dobra. Bard. Handlarka. Bard to pewnie będzie tutaj, co? Pijak, pijak. Dobra, nie ma tutaj barda. Cukierniczka. Czekajcie, tutaj na kogo? Tu. Wieszcz. To będzie Bard. O, i syna burmistrza. Syn burmistrza będzie tutaj dalej. Burmistrz, no, syn burmistrza, dobra. Co tam między nami chłopakami? Dobra. To było. A teraz idziemy zobaczyć piękne drzewo. Nas pewnie nie wpuścili. Dobra. A... <laughs> Haha, wygonili nas, nie ma tak. Sio. No ale dobra. To, co się udało zobaczyć, to zobaczyliśmy. No a sprawiło to, że zadanie zostało zaliczone. A to najważniejsze. Właśnie o to chodzi.
Dobra, Morok. Kagadubran. Dobra, niech będzie to. Dobra, idziemy kupić cukierki. Tylko zęby ci wypadną, jak zjesz całe opakowanie. Daj gotowe cukierki, ale to ja potrzebuję. Czekajcie, jakaś misja się pojawiła. Futra. Futra, 6 futer olbrzymich niedźwiedzi. Dobra, nie ma problemu. Idziemy zdobyć futra. Wiemy, gdzie są niedźwiedzie. Lisy też. No dobra, no skoro się pchają. No jak jeszcze nikt źle nie wyszedł. I niesamowite zwierzątko, wiatr. Dobra. Gdzie uciekacie? I tak was dopadnę. Dobra, jedno z 6. Dobra, tutaj jeszcze. No niedźwiadków ci u nas dostatek. Cześć, niedźwiadku.
Niby ogromny, niby ogromny. Dobra. Spełniono. Zachcianka pani cukierniczki. To my ich zmylimy. Oni nas zmylili, my ich zmylimy. O, i pójdziemy sobie tędy. O. Dobra, pani cukierniczka, proszę bardzo, futerka. Pomóż w obronie. Zabij chodzącą padlinę. Dobra, no to jeszcze. No, niełatwo jest cukierki kupić, co? Trzeba się narobić. Dla chwili słodyczy. Dobra, to chodźcie. Ty, ty, ty i ty. O, i chodź i ty. I dziękuję. Zaliczone. Jedno wyjście, jedna zbiórka. Dobra, spadamy. Resztą niech się zajmą milicjanci. Czy teraz dostaniemy te wreszcie cukierki, czy nie? Czy jeszcze coś?
Dobra, chyba to 3500. Tak. 6 buraków. 6 buraków. Buraki rosną. Dobra, czyli wracamy tam, gdzie byliśmy. Tam, gdzie niedźwiadki, liski, ptaszki. A przynajmniej takie jest założenie. Lisek, ty się na nas rzucisz. No właśnie. Dobra, ta osa. Lata osa koło nosa. Dobra, i buraczek. Coś ten niedźwiadek tak na nas łakomie patrzy. Dobra, buraki dwa mam. Osa, osa, osa. O, tam jest sporo. Dobra, lisek, zostawiasz mi drogę. Trzeba się pozbyć, bo rzucisz się, jak będziemy przychodzić koło ciebie. Niedźwiadek też. I dobra, i tutaj mamy burakowo. Dobra. Cukierki z buraków będą. Mam nadzieję, że mu będą smakować.
No i pani cukierniczko, proszę bardzo. Zapalony pomocnik, dobrze nie podpalony. Czekajcie, gdzie ta torba cukierków jest? Tu. Kliknij, by zaakceptować misję. No i dobra. Sobie później po nagraniu porobię porządki. O, a na razie idziemy dać cukierki dziecku. Takiemu staremu dziecku, nie? Sprawdź ich jakość. No. Kurde, czemu ten lupa leki ciągle mi się tutaj... Świeży cukierek, proszę bardzo. Haggard, trzymaj cukierki. Dobra, boski owoc. Idziemy okraść, znaczy wymienić cukierki na owoc od jakiegoś dziecka. Jim Donald. Ej, Jim, chcesz Donaldy? Ho, ho, ho. Dobra, mamy. Przyjął. Przyjął Donaldy za owoc. Buraczane Donaldy. Niedobre. Też nigdy nie próbowałem, nie? Ale cukierki z buraków. Proszę bardzo, smacznego. Naspawaj się ile wlezie.
Będziemy cię osłaniać. Tak, dobra, dobra. No dobra, idziemy po ten tajemniczy list. Dobra, idziemy tędy. Przez miasto. Przynajmniej będą mnie wszyscy widzieć. Jak zginę, to będą się wszyscy śmiać, nie? Dobra, tam na górę. Nie, to tu. Okej, tajemnicza wiadomość. Przygotujmy się na jakieś bęcki. Dobra, nic się nie stało. Przynajmniej jeszcze. No to wracamy tam do Moroka i reszty bandy. No i dobra, Morok, trzymaj. I co, ja mam? No i chyba...
Tajemniczy list. A, to nie ma stwierdzić. Dobra. Dobra, i będzie to pierwsze, lepsze. Dobra, i dziwaczny cyrk. Dobra, tym się już zajmiemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!